George Town nadchodzimy. Wytropimy dobrą zabawę tam. Sprawdzimy, po ile jedzonko w pociągu.
Awasi jarak anda.
Po trzynaście ringgitów. Jakby ktoś chciał pomodlić, jest taka możliwość. Jest czyściutko, wszystko punktualnie, nie ma problemu. Pociąg prawie pełen. Przyjechaliśmy dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, mamy od razu promik. No i podróż była elegancka. Jechaliśmy równo cztery godzinki, przyjechaliśmy o godzinie dwudziestej. Wychodząc z portu rozglądaliśmy się na lewo, prawo. Jakiś pan nas zaczepił, widział, że nie wiemy gdzie iść. E, pokazał nam paluchem, e, w którym kierunku mamy zmierzać do portu. Okazało się, że to pan policjant, tylko po cywilnemu. Dzięki serdeczne. E, dotarliśmy do portu, kupiliśmy bilety tutaj bezpośrednio na miejscu za dwa ringgity za osobę. Jeżeli chodzi o bilety kolejowe, to kupiliśmy je w K L Central Kuala Lumpur na dzień przed i koszt biletu na pociąg to dziewięćdziesiąt pięć ringgitów od osoby. Zobaczymy, ile będziemy teraz płynąć tym promikiem. Do George Town jest niedaleko. Ostatni prom odjeżdża o godzinie jedenastej trzydzieści. My przyjechaliśmy o godzinie dwudziestej, prom mamy dwudziesta trzydzieści, więc szybka przesiadka i lecimy dalej.